Gorzelnia Gwieździn jest to industrialny budynek, który od kilku lat remontujemy. Przeistaczamy w agroturystykę. Od 2 lat hodujemy kozy rasy anglo-nubijskiej i kury rasy zielononóżka kuropatwiana. Odwiedzają nas goście, już mogę powiedzieć śmiało, że z całej Europy i wspominają to miejsce, piszą do nas w opiniach, że jest to naprawdę unikalne miejsce, które stworzyliśmy z pasji. W tym roku otrzymaliśmy znak promocyjny, certyfikat uprawniający do posługiwania się znakiem Komturii Natury. Zapraszam do Gorzelni Gwieździn, zatopionej pośrodku łąk, lasów i jezior w województwie pomorskim, w powiecie człuchowskim.
Znajdujemy się w siedzibie Pomorskiej Akademii Jeździeckiej. Od tego roku otrzymaliśmy oznaczenie Komturia Natury lokalnej marki. Prowadzimy naukę jazdy konnej, prowadzimy zajęcia z hipoterapii dla dzieci niepełnosprawnych, prowadzimy wyjazdy w teren, imprezy okolicznościowe, dysponujemy salą konferencyjną, na której organizowane są różne szkolenia, eventy, wykłady dla klubowiczów Pomorskiej Akademii Jeździeckiej. Jako obiekt posiadamy certyfikat Polskiego Związku Jeździeckiego. Jesteśmy certyfikowanym ośrodkiem drugiej kategorii 2 gwiazdki. Podczas gdy wasze pociechy jeżdżą u nas konno, zapraszamy do strefy spa rodziców. Dysponujemy sauną, jacuzzi. Bardzo przyjemne miejsce do wypoczynku latem oraz zimą. Razem z DJ-em zapraszamy Państwa do odwiedzania naszego obiektu.